Forum Radia Rock Parada.
Gościem Radia Parada jest Monika Pawlak z Biura Rzecznika Prasowego Prezydenta Miasta Łodzi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W poniedziałek rozpoczynają się ferie zimowe w Łódzkiem i dzieci, które nie wyjadą w tym okresie na wypoczynek, mogą wziąć udział w półkoloniach. Ile placówek w Łodzi je organizuje?
Tak, organizują półkolonie szkoły i placówki edukacyjne, 32, pierwotnie mają być 34, ale niestety z powodu chorób nauczycieli i niemożności znalezienia zastępstwa dwie placówki się wycofały, ale dobra wiadomość jest taka, że są jeszcze wolne miejsca na półkoloniach, między innymi w szkole 202, w szkole 46, ale tych szkół było więcej, tak naprawdę można powiedzieć, że sytuacja się zmienia z dnia na dzień, ponieważ dzieci się zapisują, rezygnują, rodzice zmieniają zdanie, także ja zapraszam do kontaktu bezpośrednio ze szkołami. Na stronie Urzędu Miasta Łodzi w zakładce Edukacja jest taki banerek Ferie w Łodzi, tam są wszystkie adresy i telefony do szkół. Zachęcam rodziców, aby pytali bezpośrednio w szkołach, czy są jeszcze wolne miejsca i w jakim terminie.
A w jakich godzinach będą odbywać się zajęcia?
Zajęcia na półkolonie są od godziny 7 do 17, to jest ukłon w stronę rodziców, którzy wcześniej zaczynają pracę i później ją kończą. Dzieci mają zapewnione drugie śniadanie i obiad z deserem.
Nie wszyscy uczniowie mogą wziąć udział w tych półkoloniach, więc kogo one dotyczą?
Znaczy to są półkolonie dla tych najmłodszych dzieci, czyli klasy 1-4 szkół podstawowych. Czyli żeby wszystko było jasne, na półkolonie mogą się zapisać dzieci, które w tej chwili są uczniami klasy pierwszej, drugiej, trzeciej i czwartej szkoły podstawowej. Oczywiście te wszystkie inne tam półkolonie mają w programie także mnóstwo atrakcji, więc co ważne, wszystkie te atrakcje łącznie z przyjazdami komunikacją miejską są bezpłatne. Rodzice płacą tylko 20 zł za to drugie śniadanie i obiad z deserem.
Jakie atrakcje zostaną zorganizowane?
Każda szkoła ma właściwie swój program, natomiast to są wyjścia do teatrów, do kina, do muzeów. Dzieci mają do dyspozycji 4 miejskie pływalnie w szkołach, więc będą też wyjścia na pływalnie, gdzie będzie można popływać. Ja pamiętam takie półkolonie przed 2 laty, kiedy hitem turnusu było wyjście do Figloraju. No, dzieci były tak zachwycone Figlorajem, że przez całą pozostałą <laughs> część turnusu wspominały, jak się tam świetnie bawiły i nie chciały w ogóle stamtąd wyjść. Także to, co nam się wydaje atrakcyjne, to jedno, a to, co dzieciom się wydaje atrakcyjne, to jest zupełnie co innego. Natomiast na pewno będzie się działo. No, MOSiR udostępnia dzieciom swoje obiekty, mogą z nich korzystać, hale sportowe, pływalnie, ślizgawki, także będzie co robić.
A czy obowiązuje rejonizacja?
Nie, nie obowiązuje rejonizacja, nie trzeba być uczniem szkoły X, aby wziąć udział w półkoloniach. Natomiast obowiązują zasady reżimu sanitarnego, uspokajam rodziców, my się dostosujemy do wytycznych ministra zdrowia, ministra edukacji, głównego inspektora sanitarnego, jeśli chodzi o zasady reżimu sanitarnego.
A czy dziecko można zapisać na półkolonię na przykład na jeden dzień lub dwa?
Tak, jeśli są wolne miejsca, to oczywiście tak można zrobić, dlatego zachęcamy do kontaktowania się bezpośrednio ze szkołami. Raz, że szkoły bezpośrednio prowadzą zapisy. Dwa, że szkoły najlepiej wiedzą, w jakim terminie i mają wolne miejsca i na jak długo. Tak jak powiedziałam wcześniej, zdarzają się rezygnacje rodziców. Więc czasami z dnia na dzień może się okazać, że nie było wolnego miejsca, a już nagle się pojawiło.
No właśnie, mimo pandemii półkolonie się odbywają, bo rok temu też zostały zorganizowane. I już pani wspomniała, że jest reżim sanitarny, ale jak on wygląda?
Tak, no my chcemy zapewnić dzieciom, staramy się zapewnić dzieciom przynajmniej te minimum normalności. No, reżim sanitarny obowiązują te zasady, co zwykle, czyli podstawowe dezynfekcja dłoni, maseczki, dystans społeczny. W szkołach, gdzie jest więcej niż jedna grupa, na przykład dwie albo trzy, dzieci się ze sobą nie wymieniają. To znaczy, jeżeli jest wyjście do kina, to zakładam, w poniedziałek idzie, a grupa druga zostaje w szkole. We wtorek idzie grupa druga, a pierwsza zostaje w szkole i tak na zmianę. Wietrzenie sal, dyrektorzy szkół, którzy organizują półkolonie, też zastrzegają, że będą wybierać miejsca na wyjścia możliwie blisko szkoły, aby uniknąć na przykład, czy też ograniczyć do minimum podróże komunikacją miejską.
A co w przypadku, gdy rodzic nie będzie mógł znaleźć miejsca dla dziecka w żadnej ze szkół? Czy miejskie instytucje organizują atrakcje dla dzieci w czasie ferii?
Ja myślę sobie, że tych atrakcji jest tak dużo, <laughs> że chyba nie warto wyjeżdżać z Łodzi, ponieważ w organizację różnorakich zajęć włączają się instytucje kultury. Na przykład Muzeum Sportu zaprasza na spotkania z olimpijczykami. Trwają Igrzyska Olimpijskie, więc w ramach zajęć dzieci, młodzież będą mogły posłuchać, jak to kiedyś było na olimpiadach. Dowiedzą się wielu ciekawych rzeczy o dyscyplinach olimpijskich, o zimowych Igrzyskach Olimpijskich. Centrum Dialogu na przykład organizuje moim zdaniem bardzo interesujące zajęcia integracyjne dla dzieci z Polski, Ukrainy, Białorusi, bo coraz więcej takich dzieci uczy się w łódzkich szkołach i tam będą zajęcia taneczne prowadzone przez instruktorów z Polski, Ukrainy, Białorusi. To jest bardzo ciekawa moim zdaniem oferta. I na koniec dzieci przygotują takie krótkie przedstawienie dla rodziców swoich na koniec tego pobytu. Zajęcia będą w języku polskim, ale nie obowiązuje <laughs> doskonała znajomość języka polskiego, jak zastrzegają organizatorzy. Teatr Pinokia i Teatr Arlekin przygotowały specjalne przedstawienia oraz inne atrakcje, na przykład spacerownik po Łodzi szlakiem teatrów dla dzieci. To jest bardzo ciekawa oferta. Myślę, że taki spacer po Łodzi nawet rodzice chętnie odbędą z dziećmi. Muzeum Włókiennictwa, Muzeum Miasta Łodzi przygotowały szereg, Muzeum Kinematografii przygotowały szereg różnorakich warsztatów dla grup zorganizowanych, ale to niekoniecznie jest mowa o grupach półkolonijnych. Może być, nie wiem, rodzic weźmie, nie wiem, zaprosi swoje dzieci, sąsiadów, znajomych, grupę dzieci i pójdzie na różnego rodzaju warsztaty. To są warsztaty artystyczne, to są warsztaty ceramiczne, to są warsztaty taneczne, to są bardzo ciekawe opowieści o mieście, których No pewnie dzieci nie znają. To jest też połączone ze zwiedzaniem stałych wystaw, na przykład Muzeum Włókiennictwa. W Muzeum Kinematografii są projekcje kina familijnego. Także tych ofert jest bardzo dużo, na przykład Akwapark Fala zaprasza na półkolonie, które się będą odbywały oczywiście w wodzie, obok różnych atrakcji. Można się nauczyć pływać albo doskonalić swoją naukę pływania. Ci, którzy umieją pływać, mogą zrobić w tym czasie kartę pływacką. Także nie będzie nudy na pewno.
Patrząc tak na przestrzeni lat, czy półkolonie zimowe w Łodzi cieszą się dużą popularnością? Rodzice chętnie zapisują.
Ogromnym zainteresowaniem rodziców. Tak, ja przepraszam, że przerywam, ogromnym zainteresowaniem. Wiemy ze szkół, że już od grudnia ubiegłego roku rodzice dzwonili do szkół i pytali, czy będą półkolonie, nawet w tym najostrzejszym czasie, kiedy pandemia, no pierwszym roku byliśmy w pandemii, zimą, kiedy nie było wiadomo, czy te półkolonie zimowe właśnie będzie można organizować. Myśmy tutaj pisali do Ministerstwa Edukacji o jasne wytyczne do Ministerstwa Zdrowia, bo chcieliśmy zapewnić tym najmłodszym dzieciom choć odrobinę normalności. Kiedy dostaliśmy odpowiedź, że tak, można zorganizować zajęcia, nawet wtedy było bardzo duże zainteresowanie ze strony rodziców i dzieci. No dlatego, że tam się dzieciaki świetnie bawią. Tam są w grupie, w której się normalnie nie spotykają, bo to są często grupy pozaszkolne, nieklasowe, tam jest dużo fajnych, ciekawych zajęć. Tam na przykład na koniec półkolonii jest bal karnawałowy, tam dzieci robią na warsztatach plastycznych, robią różne ciekawe rzeczy, na przykład w szkole 70. były warsztaty ceramiczne, gdzie dzieci samodzielnie z gliny zrobiły wazoniki czy miseczki, wypaliły je własnoręcznie też włożyły do pieca, wyjęły, zabrały do domu jako pamiątkę. Także to można się wielu ciekawych rzeczy nauczyć. Pamiętam takie półkolonie, gdzie były doświadczenia chemiczne. No jak wybuchało, to oczywiście było najbardziej atrakcyjne i najciekawsze i najfajniejsze. Były warsztaty kulinarne, gdzie dzieci uczyły się gotować z jednym z uczestników znanego programu kulinarnego w telewizji. No więc dyrektorzy szkół dokładają starania, by to było bardzo atrakcyjne i aby te dzieci no fajnie po prostu spędziły czas. To jest szczególnie ważne teraz, kiedy albo jest zdalna nauka, albo jest COVID, no kiedy jest taka sytuacja, jaka jest.
To jeszcze na koniec przypomnijmy, koszt, jaki ponosi rodzic, to 20 zł.
Tak, jeśli chodzi o półkolonie w szkołach i placówkach edukacyjnych, to jest 20 zł, to jest drugie śniadanie i koszt obiadu z deserem. Natomiast pozostałe inne zajęcia typu muzeum, typu ferie na pływalni, to wszystko trzeba sprawdzać, bo tam są różne koszty, trzeba sprawdzać na stronach internetowych w kasie, na przykład do muzeów bilet kosztuje trochę inaczej, jeśli jest połączony z warsztatami. Na przykład MOSiR obniża ceny biletów w dni powszednie dla uczniów szkół podstawowych i średnich o 50% te ulgowe bilety będą tańsze w dni powszednie po godzinie 16, także trzeba to sprawdzać, bo odpłatność jest bardzo różna.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Forum Radia Rock Parada.